Witamy na GoFestie, dzień pierwszy. Ja zaczynam tak naprawdę swój odcinek dopiero o 15:23, czyli 3, bo wcześniej była praca i pokażę wam, jakie shiny zapałem. Niesamowite shiny, jestem bardzo, bardzo po prostu szczęśliwy w chuj, naprawdę jest gówno nie GoFest jak dla mnie. Zapałem Mudkipa, Carvanha, Mudkipa. Tu są teraz pozytywy. Marowak, Growlithe nie jest pozytywem, Marowak kolejny jest pozytywny, Jigglypuff jest pozytywny. Jak zobaczyłem to shiny Eevee, to myślałem, że pierdolnę telefonem o ścianę. Croagunk też jest spoko, bo jeszcze nie miałem, a zacząłem od takiego gówna, jakim jest shiny Sunkern, więc jest po prostu przezajebiście. Jestem w ogóle rozczarowany tym, że... A no, shiny ten... Aha, się odrespił. Jestem w ogóle rozczarowany tym, że nie ma żadnych questów go festowych na Pokestopach dla ludzi, którzy mają tikety. Jestem rozczarowany tym, że nie ma z Pokestopów jajek, jak to zazwyczaj na GoFestach było, że tam były specjalne jajka i leciały poksy bardziej GoFestowe. No, na razie ocena GoFestu dla mnie to jest 4,4, mocna czwórka. Zobaczymy, jak to się wyrówna, bo ja siedziałem w pracy, byłem zamknięty, więc bardzo mało Pokemonów zapałem, bo udało mi się te wszystkie Pokemony wykasować i złapałem tak naprawdę tylko 585 Pokemonów przez 5,5 godziny, co nie jest i tak złe, bo to wychodzi, że już średnia 100 poksów na godzinę, więc nie jest i tak na szczęście tragicznie. Jeżeli chodzi o nasze questy tutaj specjale, no to możemy sobie kolejne dwa Pokemony odebrać, zobaczymy jakie. Jest to Charizard, niesamowicie silny Pokemon. Damy mu złotą malinę Ultra Bola, to może chociaż szybko się złapie na tejku i nie trzeba będzie tego powtarzać. Trzeba będzie powtarzać, ale najpierw ten Exeggcute, bo Exeggcute'a też nie mam shiny, akurat to, że te Executy się teraz respią, to jest mega, mega dla mnie pozytywne. Są rajdy, jest Orka, jest Kajok, jest Groudon, no jest spoko naprawdę, Gible też okej, na rajdach są spoko, sam zrobiłem parę już rajdów na Gibla. Ale na przykład nie rozumiem takich respów jak, uwaga, jak Sableye, jak Machopy, jak Meditite, jak Skarmory. Jest mnóstwo rzeczy, których ja nie rozumiem, co kierowało twórców tej gry, aby do jakichś tam spawnów dodać właśnie te Pokemony, które już, że tak powiem, są długo w wersji Shiny, to jest raz. Dwa, są dosyć częstymi Shiny. I co mamy tutaj? Blastoise'a, też niesamowity Pokemon, bardzo silny. I zaraz wam pokażę, co z takimi Pokemonami się robi zaraz po złapaniu. Jeżeli się złapał. Nie złapał się. To musimy to powtórzyć szybko, żeby już całkowicie zakończyć ten special quest. Oczywiście to, że nie ma Victini, to znaczy, że nie będzie Victini, po prostu Victini będzie Na to wychodzi dnia drugiego na GoFestie i tutaj inne atrakcje też się pewnie szykują. Miejmy nadzieję, że dzień drugi na GoFestie będzie ciekawszy i bardziej jakiś... On się nie chce złapać, no. Nie chce się złapać. Shiny Unown, ja się pytam, gdzie jest mój Shiny Unown? To jest niesamowicie, że tak powiem, dla mnie cenna zdobycz, którą chciałbym posiadać, czyli Shiny Unown i ja bardzo bym chciał. Czy to się zespiło Unown, ale nie jest Shiny. Na przykład moja jedna patronka zapała Shiny Unknowna, nie wiem, w piątej minucie GoFestu. Okej, skończyliśmy, odbieramy główne nagrody, czyli Stardust, dwa Lucky Eggi i Exp. I to wszystko się oczywiście mnoży, bo jak widzicie, ja mam zestakowane w chuj Lucky Eggów, Incensów i Star Piece'ów. Czy to jest nowy Unown? Może jest nowy, może nie jest, ale też nie jest shiny. I miejmy nadzieję, że zobaczymy się na tej Shiny Tangeli. Nie, to... Daj kliknąć się. Nie. Miejmy nadzieję, że zobaczymy się dużo razy, bo ja chcę dużo shiny. Jak będzie dużo shiny, zobaczymy się dużo razy. Jak nie będzie dużo shiny, to się zobaczymy mało razy i pewnie zobaczymy się na podsumowaniu pierwszego dnia GoFestu. Także widzimy się później. I mamy pierwszy shiny po wyjściu z pracy. I jest to przezajebiste shiny, bo jest to shiny Skarmory. Jak to klikałem, to mówiłem, a opa, shiny Skarmory, jak to będzie shiny, to ja wychodzę. Naprawdę, mam takie podejście do tego eventu, że w ogóle mi się nie chce, bo jest tragedia. Po co w ogóle to się respi, Meditility, Skarmory, Machopy? Jeszcze zresztą mówiłem o tym na początku, chociaż jakiś AV to ma sensowne? No oczywiście, że nie. Jakieś shiny czeki od razu zrobimy, jak to nagrywamy. Croagunk, zwykły. Czego można było się spodziewać. Stunfisk nie może być shiny, ale spoko go zapaść, to jest fajny box do PvP. Więc widzimy się w kolejnym shiniaku. Pewnie jakimś totalnym z dupy. Dobra, i mamy kolejne shiny po wyjściu z pracy na przerwie na kawę. Jest to drugi shiny Jigglypuff, bo wam pokazywałem, że już chyba shiny Jigglypuffa mam. Ultra Ball, o nie, zaatakował. Ultra Ball mi się całkowicie wystarczy, bez żadnej maliny, życie na krawędzi. Teraz zobaczymy. Siedzi. To jest chociaż bardzo fajnie. Drugi Jigglypuff. To mogę mieć rodzinkę, bo mam shiny Igglybuffa i mam dwa Jigglypuffy, więc mogę mieć już shiny rodzinkę. Sprawdźmy jeszcze jego IV-kę. Oczywiście IV-ka. Pod PvP to jeszcze można sprawdzić. Od razu zrobimy jakiś sobie shiny check, bo jest Swoobat, a Swoobat też może być w wersji shiny. Jeżeli to kliknę, bo tak tutaj stoję, że nie kliknę. Kliknąłem. Ale nie jest w wersji shiny. Widzimy się na kolejnym shiny. Jest kolejne shiny gówno. <laughs> Czyli shiny Eevee. Zajebisty bardzo Pokémon. Zaraz wam pokażę, co z takimi gównami się robi. Nie, bo potem zapomnę policzyć do wszystkich shiny boxów z GoFestu, ale to będzie na 100% usunięte. Na pewno. Może chociaż dobra Eevee. Ty, dobra. Jest okej, bo jest PvP.
No i co z tym ty chyba flagę sobie zrobię.
No jak to zrobię? Umbreona zrobię i poczekam do grudnia, Last Resort i PvP.
No.
I udało się, mamy kolejnego nowego shiny, tym razem shiny Squirtle w czapce z GoFesta, więc w końcu coś, z czego naprawdę da się cieszyć, bo jest to coś nowego, oryginalnego i można to zrobić tylko na GoFestie, a nie tylko poza GoFestem. Więc jest spoko. Znaczy, no, coś tam się poprawiło, ale bez szału ogólnie. Miejmy nadzieję, że drugi dzień GoFesta będzie o wiele lepszy. Sprawdźmy jego... Nie, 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 nie Charge Attack. Sprawdźmy jego IV. Jego IV jest nawet pod PvP, tylko szkoda, że go nie możemy ewoluować. Więc albo zobaczymy się na kolejnym shiny, na przykład tym Kulwiszu. Jednak nie, albo na podsumowaniu. I jeszcze pod koniec robimy sobie Groudona, znaczy Groudon już jest zrobiony i zaraz zobaczymy, czy dostaniemy shiny Groudona. To jest jedyny rajd, który dzisiaj zrobiłem, legendarny i jest zwykły. 2317 to jest gówno, więc ja nim gardzę, więc ja wychodzę. Czy ten Tentacool jest shiny? Jeżeli jabłka pozwoli sprawdzić, pozwoliła, on nie jest shiny. Ale Qwilfish jest bardziej pożądanym shiniakiem, jeżeli tutaj się wszystko dobrze zadziała. Niestety nie. Lecimy 19 minut do końca pierwszego dnia. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze shiny wpadnie i albo widzimy się na podsumowaniu. I mamy godzinę 20, a nawet już lekko po, bo 21, także pierwszy dzień GoFestu zdalnego, czyli gdzie jesteś, tam łapiesz, jest już za nami. Niestety dla mnie ten GoFest na razie dzień pierwszy nie jest szczęśliwy i ogólnie dla ludzi, z którymi tutaj się dzisiaj widziałem, ogarniałem, też mówią, że nie jest jakiś zajebisty, zwłaszcza ludzie, którzy już byli na przykład na GoFestie rok temu w Dortmundzie, chociażby tak jak ja. Jak widzicie, shiny to jest Squirtle, Eevee, Jigglypuff, Skarmory, Mudkip, Carvanha, kolejny Mudkip, tutaj na szczęście jest Alola Marowak, Shiny, Growlithe, Alola Marowak, Jigglypuff, Eevee, Croagunk i Sunkern. Sunkern szybko wleciał, potem miałem 2 godziny przerwy, więc nie jest jakoś to naprawdę zajebisty ten event. Myślałem, że będzie lepiej. Miejmy nadzieję, że drugi dzień będzie lepszy, bo ogólnie dużo ludzi narzekało. Nawet są osoby, które na przykład miały Safari Zone w Liverpoolu zdalne i uważają, że to było lepsze niż ten Go Fest. Więc co ja mogę powiedzieć? Dajcie znać, jak tam wasz pierwszy dzień, jak tam pierwsze wasze shiniaki. Ja najbardziej żałuję, że nie udało mi się jeszcze zdobyć shiny Unknowna. Zobaczymy, jak to będzie jutro, czyli na dniu drugim. I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!